Siema, gramy dzisiaj w CS-a na Robloxie i sorry, że jest już 3-1, tylko jak to się nazywa? Dołączyliśmy, to już taki był wynik i gramy znowu z Hubertem. Hubert, jesteś?
No.
Nie wiem, próbuję cię jakoś przestawić, żeby było ci lepiej słychać, bo ciebie tak słabo. Ej, jak ten? Jak coś kupić? A dobra, pod B, tak samo jak w Valorancie, no to dziw. A i nie, w ogóle niedługo zobaczycie Valoranta tutaj. Jesteś ze mną, żółty? Tak, jesteś, dobra. O Jezus, nie wiem, jak chodzić. Dobra, ale... Ty, nie da się celować, jak kupa.
O.
Wcześniej się dało. W sumie w Valorancie też się nie da. Nie, w Valorancie... A, co? To my już zaczęliśmy, nie no. Najlepiej totalnie po prostu. Szukam ciebie.
Cover me.
Ej, Hubert.
No.
Bo oni bombę defuzują. Nie, czekaj. Nie, a nie, bo ona... Dobra, nie było tematu. Bomba jest na B. A, bo ty zginąłeś. A, <laughs> okej. O, tutaj jest bomba na środku sobie leży, bo on musi ją wziąć. O, ale Sigma tu. Bierzesz, no bie... Dobra, plantuj.
Cover me.
Nam, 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 nam. Plantuj. Aha. No to fajnie. Dobra, let's go. Dobra, jaką broń by sobie kupić?
Blow them up.
A, o, akacza. Dobra, biorę akacza. A jak? D, bo teraz nie da się celować, kiedy się idzie tutaj. Akacz działa tak samo jak kiedyś? Tak, akacz działa jak kiedyś, no to dziwne. To jest dobrze.
Fire in the hole.
Jak kupić na przykład? Oj, bo my już zaczęliśmy. Oj, ja zapomniałem. Ja znowu zapomniałem. Ej, gdzie jesteś, Hubert? Ja nie umiem w to grać. Nic mu nie zadam.
Ile to było?
Nie wiem, ja mu nic nie zadałam, bo ja mam zeza, ja tylko w Valoranta umiem grać. To jest zez, normalnie Legion zeza mam.
Oj. Nie, my to przegramy, kurde, to są jakieś CGM-ki po prostu. To są CGM-ki.
Blow them up.
Kiedyś się umiało w to grać, kiedyś to mnie uczył kolega. Teraz to się zapomniało. Granat? Nie wiem, jakoś. Rira, rura. Jak pisać na czasie? Nie wiem.
Opening fire!
Gdzie to? Pomóż!
Ja zginąłem.
A. Ty, u nas jest jeden mniej. Oni ciągle... Jezus, ale głośno. Czekajcie. Ścisz mi to. Jeju.
Blow them up.
Za mną, Hubert, za tobą jestem. Chodź za mną. Patrz, chodź za mną.
Fire in the hole!
Idź tędy. Dawaj go! Jest! Zabiłem. Udało się. Przeładowuję. Ej, zobaczmy, co oni mieli. Aha, tyły! No, fajnie. Ej, Hubert, jesteś?
Aha.
Bo ty się nie odzywasz. Odzywaj ta się. Dobra, let's go. A, dobra. Dobra, koniec rundziki, to na.